Witam wszystkich na ostatnim wakacyjnym filmiku z losowań, które ostatnimi czasy całkiem nieźle nawet wychodzą. Coś tu mamy. Dzisiaj na pewno wyciągniemy piąteczkę i będzie to Gazela Strażnik. A tymczasem potrzebujemy zrobić jeszcze cztery losowania, aby to nastąpiło. Rozgrzewamy maszynkę. Szybko przechodzimy do konkretów. Nie ma tutaj się co rozdrabniać. Spróbujmy sobie. Tu coś mieliśmy, tak, mamy. Może w końcu coś trafię z tego se-, z tej serii, bo jeszcze tak szczerze to chyba żadna karta nigdy mi stąd nie wpadła. Przynajmniej karta godna uwagi. No to próbujemy. I jak zawsze nic w tej kwestii się nie zmieniło, więc potrzebujemy jeszcze trzy losowania. Spróbujmy sobie tu. Sokolnik. Wspaniale. A może jeszcze raz. A co nam tym razem wpadnie? Tym razem nieśmiertelny bany. No i dobrze, i tu jeszcze potrzebujemy jedno losowanie na operach. A na operach wyleci nam wspaniała kolejna trójeczka. No petarda. No i co? I bierzemy tą gazelę, bo gazela wygląda, że jest naprawdę spoko. I, i cóż, żniwa są, więc poleci rolka. Może tutaj się do nas uśmiechnie szczęście. Rozgrzejmy maszynę jeszcze przed rolką. Jak lecą oddziały, to się bierze. Dobra, ostatnia rozgrzewka. O, jest oddział, to jeszcze raz. Dobra. No to rolka, piątki i przybywajcie. Byle nie podstawki. Chociaż tu chyba nie ma podstawek. I Kornel. I premia. Aha, bo tutaj jest jakaś premia. Taka rolka. Tylko same trójki, no.
A czemu trójeczki ciągle lecą? Przecież mogłoby coś innego polecieć. Przecież są inne karty, nie tylko trzygwiazdkowe. Kwasir. Same trójki. Boże święty. Widzę, że petarda jest. Kota to akurat nie potrzebuję. Plaga trójek. Tetuk w kostiumie. Jest fenomenalne. Małgosię już mam. Fajna karta, ale już ją mam. Poppy. Ing. Jack O'Hare. No to jest po prostu już, nawet nie jest śmieszne. <laughs> No i tak, cóż innego mogło wpaść na sam koniec. Otrzymujesz same trójkowe gówno. No niestety. Niestety rolki mi nie służą. Rolki mi nie służą i to strasznie mi nie służą. No nic. Może następnym razem będzie trochę więcej szczęścia. Życzę.